Kiedy zrobimy już wszystkie elementy zaplanowane w tabeleczce, u mnie tu jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siódmy. Robimy jeszcze raz, po raz ostatni rząd numer jeden, czyli rowek, żeby nam się ładnie zakończyło. I teraz nitka mi została po lewej stronie jakby robótki. A wiadomo, że najwygodniej robić w okrążeniach, bo dalej będziemy robić w okrążeniach. Robić jest mając przed twarzą yy, prawą stronę robótki, zwłaszcza jeżeli to ma być jakiś fantazyjny splot. Jak to woli, może robić po lewej. Tyle, musi, tyle, że musi pamiętać, że jest, robi po lewej stronie. Zatem przerabiamy jeszcze jeden rząd oczek prawych. Zrobiłam rząd oczek prawych. Dalej będę robić w tą stronę, ale najpierw muszę nabrać te oczka tymczasowo nabrane. Jak widać, no nie mam z tej strony początku nabierania, ale to przy drutach z żyłką nie ma żadnego problemu. Przekręcam na tą stronę. Tak, tu widać, bo to jest ten dodatkowy łańcuszek. Tu yy, nie wolno mocno ścisnąć, żeby nie dało się spruć. O, jest lekko ściśnięte. I teraz ostrożnie i stopniowo prujemy łańcuszek. Ja wolę metodę taką, że najpierw nabrać oczko, potem łańcuszek spruć. Wtedy nam nic się nie zgubi. Można ten łańcuszek, o tą pętelkę i niteczkę wziąć mocno, mocno pociągnąć i wtedy ładnie widać oczko, które mamy złapać. Tak. Ciągniemy, patrzymy, jest. I starać się zawsze z tej samej strony oczko łapać. Bez względu jak łańcuszek leży, nie tu raz tak, raz tak. Jak od tyłu łapiemy oczko, to od tyłu. I dopiero prujemy, będą nam wtedy jednolicie leżało wszystkie oczka. I w ten sposób do końca prujemy, tak? Tu ładnie za oczko łańcuszka i za nitkę i ciągniemy. Tak? Widać oczko, które mamy złapać i dopiero prujemy. I nam tu nie ma prawa nic uciec. I tak wszystkie oczka trzeba przełożyć na drut. Tymczasowo nabrane oczka mam już przełożone na drut. Tu jest ten brzeg ślimaka. Ja założyłam sobie, że zrobię tu cztery oczka, ale mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak?
Sześć oczek brzegowych przekładanych, zatem żeby nie powstały mi dziury, muszę z każdego tego oczka brzegowego zrobić oczko, nabrać oczko. Ale zanim zacznę to robić, muszę sobie nałożyć na drut znacznik, żebym wiedziała, które oczka są tymi oczkami, które muszę zredukować do tych czterech oczek, tak? Nabieram sobie. Tu używam drutów. Można wziąć szydełko i szydełkiem nabierać. Przy oczkach brzegowych można nawet bez pomocy drugiego druta, bo to brzegowych przekładanych, bo są ładnie duże. Oczywiście każdy robi tak, jak potrafi. Nieważne jak, byle skutecznie. Jak już nabierzemy ostatnie oczko z brzegu ślimaczka, nakładamy drugi znacznik i wtedy wiemy, że te siedem oczek musimy w kolejnym okrążeniu zredukować do oczek zaplanowanych, czyli w moim przypadku do czterech oczek. I póki co robimy jeszcze tymi grubymi drutami i oczkami prawymi. Z drugiej strony nabieramy oczka w ten sposób, znaczy z drugiej strony, z drugiej, po drugiej stronie czapeczki, tak? I jak wrócimy tutaj, redukujemy oczka. Gdy zrobiłam już pełne okrążenie, czyli tak wcześniej się przejęzyczyłam, z tej strony mam nabrane sześć oczek, nie siedem, ale tu, gdzie jest to? Tu z tej strony musiałam nabrać siedem oczek, bo miałam kawałeczek więcej. Metodą, metodą Magic Loop robię. Gdy dojdę już do tego znacznika pierwszego, tak, oczkami prawymi. Tutaj mam tylko siedem oczek, więc redukuję je bez problemu w pierwszym okrążeniu, więc znacznik mogę odłożyć. Jeżeli mam większą liczbę oczek, znacznika nie odkładam, bo będę robiła kolejne okrążenia redukujące. Zatem prosta sprawa. Mam sześć oczek, muszę mieć cztery. Zatem powiedzmy dwa oczka razem jedno przerobić, dwa oczka razem jedno przerobić i będę miała cztery oczka. Z drugiej strony przy siedmiu będzie to odrobinkę inaczej wyglądać, ale efekt musi być taki sam, czyli cztery oczka zostają. I to jest właśnie przechodzenie do wykończenia czapeczki.
Myślę, że już z drugiej strony nie muszę pokazywać. Tutaj mamy z brzegu ślimaczka. Oczka to oczywiście są rozciągnięte mocno na lucie, później to będzie ładniej wyglądać. Gdy zredukujemy już też z drugiej strony do tych czterech oczek, możemy jeszcze parę okrążeń zrobić grubszymi drutami, oczkami prawymi. Albo od razu przejść do ściągacza, wtedy bierzemy po prostu to, odkładamy. O. Bierzemy cieńsze druty, akurat nie przygotowałam, ale bierzemy cieńsze druty i przerabiając oczka e, przekładamy. E, w czym oczywiście pamiętamy o korzystaniu z tabeleczki, tam yy, zrobiłam ułatwienie, że yy, musi być pewna liczba oczek, żeby była podzielona przez raport. Oczywiście bierzemy pod uwagę to, że to jest przybliżona liczba oczek, to mogliśmy coś więcej przerobić, coś zgubić, więc sprawdzamy, czy rzeczywiście zanim do, dorobimy te powiedzmy dwadzieścia dwa oczka, czy rzeczywiście mamy sto dziesięć oczek tutaj i trzeba na to poprawkę wziąć. Kiedy mamy dużą liczbę elementów i robiliśmy według drugiej tabelki, brzeg ślimaka zrobił nam się o taki duży. A zaplanowaliśmy sobie, że będzie to tylko cztery oczka. Zatem yy, na, musimy nabrać te oczka, tak jak się nabiera. Będzie to, tak jak obliczyłam, około dwudziestu czterech oczek. Tak, bierzemy znacznik i nabieramy. Nabieramy wszystkie oczka. I za ostatnim stawiamy drugi znacznik, przerabiamy oczka na prawo do drugiego ślimaka i dru- na drugi ślimak też nabieramy oczka. Zatem pierwsze okrążenie, gdy już nabierzemy wszystkie oczka brzegu takiego ogromnego ślimaka, będzie wyglądać tak, że każde trzy oczka przerabiamy razem, żeby to było jak najszybciej. Tak. W czym należy pamiętać, że po przerobieniu kolejnych trzech oczek razem trzeba tu poszarpać tę robótkę, pociągnąć nitkę od kłębka, aby przerwy między oczkami, pokażę, jak mi się uda, o, żeby przerwy między tymi oczkami były jak najmniejsze, inaczej zrobią nam się dziury.
Tak, muszą być ciaśniutko. I na końcu przed znacznikiem mam dwa oczka mi zostały, więc je też przerabiam razem. I w efekcie mam osiem oczek. W następnym, a po drugiej stronie oczywiście robię tak samo. Po drugiej stronie, o, na ślimaczku robię tak samo. W następnym okrążeniu mogę zrobić okrążenie stabilizujące, czyli po prostu przerobić oczka, nie ujmować, dla pewności, że ładnie się ułożą, albo od razu dwa razem, dwa razem, dwa razem, dwa razem i będą cztery nasze oczka, które potrzebujemy. Może się jednak okazać, że wyszły nam tu przy tym ślimaczku za duże oczka, za duże odstępy między oczkami. To albo wrócimy i zmienimy druty na cieńsze i będziemy redukować oczka przy cieńszych drutach, lub zrobimy taki manewr, jakbyśmy mieli rzędy skrócone. Wrócimy te cztery oczka, albo tylko trzy, bo tu widzę, że mam w porządku i to oczko musi być na wierzchu, zatem o, jakoś mam już nawet obrócone, czy nie? Dobrze, mam obrócone. I łapę oczko z rzędu niżej. Czym no, można je tak złapać, żeby było też właściwie obrócone w tę stronę. I przerabiam razem. Dzięki czemu redukuję dziurę między oczkami. Tu tak samo. Łapię z rzędu niżej. Jest to jedno z tych trzech oczek razem wziętych, czy dwóch. Obracam. Zaraz sprawdźmy, czy to też musi być tak o obrócone tak, żeby było nieprzekręcone z wierzchu. I przerabiamy razem. Ach, złapałam niteczkę. I trzecie oczko też już mam obrócone. Wybieram sobie oczko z rzędu niżej. Można przekręcić albo nie przekręcić, bo nam udało się zrobić razem. No mi tu trochę brzydko wyszło, bo jak patrzę przez obiektyw, to źle to widzę, ale widać nie ma już dziur.